A my przechodzimy do komentarza rynkowego. Z nami są Bogusz Julian Kasowski, autor SUROWCE.INFO i Mateusz Dąsal, Finax Polska. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Negatywny sentyment, z którym rozpoczęliśmy dzisiejszy handel, jeszcze się utrzymuje, jeżeli chodzi o warszawską giełdę. Utrzyma się przez cały dzień. Jest coś inaczej, co mogłoby ten sentyment przełamać? Mateusz Dąsal.
Tak naprawdę potrzebowalibyśmy jakiegoś takiego zdecydowanego sygnału, że ten sentyment, te negatywne nastroje jednak nie są takie ważne bądź zejdą na drugi plan. Na dzień dzisiejszy w zasadzie można powiedzieć, że zwłaszcza patrząc właśnie na wyświetlane indeksy, można powiedzieć, że takiego zdecydowanego sygnału nie widać, więc też trudno się do tego odnieść. Być może z rzeczy, które gdzieś wydarzyć jeszcze w najbliższym czasie, to tak naprawdę kwestia tej ropy, która gdzieś została już wspomniana i może się jeszcze wydarzyć dodatkowa decyzja w tym tygodniu. Natomiast z pozostałych czynników, które na pewno będą ważne dla naszych inwestorów, może być nieco słabiej z tego względu, że wiele spółek, które ostatnimi czasy, przez ostatni rok, 2 lata przyzwyczaiły nas do wzrostów, na dzień dzisiejszy mają systematycznie obcinane prognozy wycen przez w zasadzie można powiedzieć, że większość, jak nie wszystkie biura maklerskie. Patrząc też oczywiście na ostatnie poczynania na bankach, na spółkach energetycznych, które oczywiście z wiadomych przyczyn, jakby trudna sytuacja dla jednej branży i dla drugiej branży, to też trudno mówić o jakichś takich szczególnych wzrostach. Dzisiaj widać, że one zaczęły dzień dobrze, więc może to będzie takim sygnałem po prostu, który nieco odwróci tą sytuację. Patrząc też na to, jak zakończyliśmy maj na rynku, to można powiedzieć, że też koniec końców oczywiście on nie jest negatywny, jednak ten popyt był wyraźny w tym maju i widać było jakby ratunek <laughs> tych spadków i powrót do tego poziomu 1840-1850. Czy będziemy widzieć go dalej i ten ruch jakby pociągnie nas do poziomu powiedzmy 2000, trudno teraz powiedzieć.
Jak Państwo widzieli przed chwilą na naszym diagramie, czerwień zachłannie pochłania kolejne spółki dotychczas zielone w tych prostokątach, w których prezentujemy sytuację spółek wchodzących w skład WIG-20. Z nami jest również Bogusz Julian Kasowski, debiutujący dziś na antenie Biznes24. Czego pan się spodziewa po dzisiejszym handlu na warszawskiej giełdzie? Czy są jakieś spółki, czy sektory, może tak łatwiej mówić, czy lepiej mówić, które warto wyjątkowo śledzić, wyjątkowo uważnie?
Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to ten odczyt PMI dla polskiego przemysłu tak naprawdę odzwierciedla bardzo trudną sytuację, gdzie przemysł już zaczyna się przygotowywać do spowolnienia. Tak? Słowo recesja jest jeszcze za wczesne, natomiast to spowolnienie jest tak naprawdę faktem. Ostatnie informacje, jakie docierają do nas o spadku zdolności kredytowej na skutek przecież bardzo dużych podwyżek, skokowych wręcz podwyżek stóp procentowych, to dotyczy nie tylko przecież kredytobiorców hipotecznych, to dotyczy także przemysłu, to dotyczy także firm, które też bazują bardzo często na kredycie. I w tym momencie ten PMI właśnie to odzwierciedla, stąd przemysł będzie miał utrudnione zadanie. Z kwestii pozytywnych bardzo dobrze powinno sobie poradzić dzisiaj wbrew pozorom kwestie spółek naftowych, czyli przede wszystkim PKN Orlen, który powinien odzwierciedlać ruchy na globalnych rynkach ropy. O ile jeszcze jest pytanie, co się jutro wydarzy, bo może troszkę wyskoczę do przodu, ale jutro mamy spotkanie OPEC i pojawiają się głosy, jeżeli chodzi o OPEC, że może dojść do wykluczenia Rosji z OPEC+. Jeżeli dzisiaj się pojawią jakieś kolejne potwierdzenia ze strony krajów członkowskich OPEC, że może dojść do wykluczenia Rosji z grupy OPEC+ ze względu na sankcje i całą tą otoczkę inwazji na Ukrainę, to wtedy ropa ma szansę spaść i wtedy oczywiście PKN Orlen też zacznie tracić, no bo to jest, instrumenty są powiązane.
O ile, panowie, od dziś obligacje antyinflacyjne, czyli lek na całe zło, sposób na ratowanie oszczędności Polaków, a także na metodę nacisku na banki, aby podniosły oprocentowanie lokat. Czy ten sposób oszczędzania się przyjmie i powali na kolana inne? Mateusz Dąsal, Finax Polska.
Trudno powiedzieć, czy się przyjmie i pokona, powali na kolana inne, ale na pewno można to stwierdzić już też na podstawie poprzednich obligacji antyinflacyjnych, czy w zasadzie tych alternatywnych, które teraz też są w ofercie. I były takie okresy w ostatnich kilku latach, w których te obligacje były bardzo, bardzo popularne i wielu klientów sięgało właśnie po tę formę czy inwestowania swoich środków. Więc na tej podstawie można po prostu powiedzieć, że dużym prawdopodobieństwem jest, że te obligacje również znajdą swoich odbiorców. Z drugiej strony też można trochę się odnieść do jakby nastrojów po upublicznieniu informacji dotyczących tych obligacji. I te 5,5% w skali 2 lat, tak, czy w dwuletnich obligacjach, czy 5,25. Oczywiście rosnące wraz z kolejnymi podwyżkami stopy referencyjnej, nie zostało przyjęte bardzo, bardzo jakby entuzjastycznie, więc tutaj można powiedzieć, że jest to pewna rysa w tym wizerunku obligacji. Z drugiej strony, z perspektywy osoby, która będzie szukała pewnego, w cudzysłowie oczywiście mówiąc, źródła inwestycji, pewnego w cudzysłowie sposobu na ulokowanie swoich środków w tych niepewnych czasach, z pewnością będzie to dobra alternatywa, zwłaszcza że taki inwestor czy osoba oszczędzająca swoje środki nie będzie musiała martwić się o te pieniądze, które jakby będą zainwestowane i będą też jakby w cyklu miesięcznym wypłacane obligatariuszom oraz oprocentowanie będzie podnoszone. Tutaj tylko ze swojej strony chciałem podkreślić jedną rzecz, że dzisiaj też widzieliśmy, zauważyliśmy zwiększenie oprocentowania tych antyinflacyjnych, indeksowanych inflacją obligacji skarbowych. Bardzo proszę zwrócić uwagę na to, że one w pierwszym roku mają takie same oprocentowania na dzień dzisiejszy jak te antyinflacyjne upublicznione dzisiaj. I w przyszłym roku będą indeksowane inflacją, ale ta inflacja będzie liczona rok do roku, więc to nie jest tak, że dzisiaj spojrzymy na inflację 13,9 i możemy sobie w myślach dodać i w przyszłym roku zaplanować ten niemalże 15% zysk z obligacji skarbowych.
Mhm. Patrząc jednak na przykład na WIG20, to jego wynik year to date to jest minus 19,35%. Ja wiem, że to jest ekstremum w zasadzie, jeżeli mówimy o instrumenty inwestycyjne, to oczywiście jakiś ETF w oparciu o WIG20 odzwierciedlałby taki spadek zapewne. Bogusz Julian Kasowski, Surowce Info, inwestor indywidualny też. Panie Julianie, jak to jest, jeżeli chodzi o obligacje skarbowe? Jak one się prezentują pod kątem też, czy na tle innych instrumentów finansowych, które są dostępne i są popularne wśród Polaków w sytuacji próby ucieczki przed inflacją?
Jeśli mielibyśmy powiedzieć coś o tych obligacjach w porównaniu do innych instrumentów, to na pewno jest to kwestia pewnego bezpieczeństwa. Tak? Jest to bezpieczeństwo oparte oczywiście o polską gospodarkę, o polski budżet. Jednocześnie to, co tutaj wspomniane już było, że te obligacje czteroletnie mają w tym momencie, te czerwcowe mają w tym momencie też 5,50 w pierwszym roku, plus później mają 1% plus inflacja. A kiedy popatrzymy sobie na wykres porównujący stopę referencyjną wraz z inflacją, to od 2-3 lat mamy do czynienia z sytuacją, w której stopa referencyjna nie była wyższa od inflacji. W tej chwili ona też goni inflację i pytanie, jakie są szanse, że ją znowu przegoni. Czy ten spadek inflacyjny w perspektywie tych 2 lat najbliższych będzie na tyle duży, żebyśmy mogli mówić o tym, że inflacja zejdzie nam poniżej stopy referencyjnej i co wtedy zrobi Rada Polityki Pieniężnej? Biorąc pod uwagę nastroje konsumentów, zwłaszcza kredytobiorców hipotecznych, dochodzi do sytuacji, w której będą prawdopodobnie ciąć stopy procentowe równie szybko, jeżeli ta inflacja by zeszła poniżej stopy referencyjnej, czyli nie wiem, podniesiemy się w perspektywie najbliższych 6 miesięcy do 7, 7,5 punktu procentowego, a inflacja nam na przykład na koniec roku zejdzie do 7 punktów procentowych, no to wtedy możemy mówić o tym, że może nam spaść stopa referencyjna równie gwałtownie, bo także może być przeceniana dość mocno, przez co stracą wtedy oczywiście obligacje indeksowane inflacją, będą zyskiwać te obligacje właśnie antyinflacyjne. Ale bardziej prawdopodobne według mnie jest, że będziemy mieli do czynienia z sytuacją, w której te obligacje antyinflacyjne będą jednak w tyle za samą inflacją, biorąc pod uwagę oczywiście szacowany odczyt, jaki poznaliśmy przecież w tym tygodniu dla inflacji w Polsce, ponad 13%, więc 5,25 w porównaniu, 5,50 w porównaniu do 13% to jest jednak bardzo duża różnica. To nadal jest rzeczywista strata.
Optymista, 7% inflacji na koniec 2022 roku. Chciałoby się taki poziom inflacji osiągnąć. Tak swoją drogą wczoraj profesor Stanisław Gomułka na naszej antenie mówił, powiedział coś takiego, że pamiętajmy, że według takiej konserwatywnej szkoły ekonomii, no to stopy procentowe powinny być mniej więcej 1 punkt procentowy poniżej inflacji. Wyobrażacie sobie 12%, 12% stopę referencyjną w Polsce, to byłaby szybka gilotyna dla rozwoju naszej gospodarki. Na koniec jeszcze spójrzmy na złoto, które zapowiedziałem i które chciałbym bardzo szybko z panami omówić. Tutaj sięgnę do doświadczenia Bogusza Juliana Kasowskiego. Dlaczego złoto nie drożeje tak szybko, jak się spodziewać powinniśmy?
Złoto, będąc instrumentem wycenianym w dolarach i mocno powiązane z dolarem, jest tak naprawdę problematyczne, bo ono przenosi wartość w długim okresie czasu. I mocno też jest to uzależnione od gospodarek wschodzących, od gospodarek innych niż denominowanych w dolarze amerykańskim, co widać po polskich cenach złota fizycznego dostępnego w mennicach w Polsce. Samo złoto w kontraktach tak naprawdę jest kwestią tego, że tego złota w kontraktach jest znacznie więcej niż złota fizycznego, więc ono jest odrobinkę cofnięte z tego tytułu. No i stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych jako kwestia przenoszenia wartości, a te stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych też będą agresywnie, patrząc po ostatnich minutkach Fedu, podnoszone, dlatego złoto nam nie rośnie w taki sposób, nie utrzymujemy się na przykład w pobliżu 2000 dolarów za uncję.
Jest bardzo prawdopodobne, że Fed, podobnie zresztą jak Rada Polityki Pieniężnej w Polsce, nie będą w stanie dogonić tej inflacji swoimi stopami procentowymi, że ta inflacja zacznie się cofać z powodów cyklicznych, koniunkturalnych i ogólnej sytuacji globalnej szybciej niż stopy procentowe właśnie się zbliżą do tego poziomu, jak zostało wspomniane, punktu procentowego 1% poniżej stopy inflacyjnej.
Musimy kończyć.
Więc jest bardzo prawdopodobne, że to złoto nam będzie jednak drożało w dłuższej perspektywie czasowej niż w takiej krótkiej, jaką mamy w tej chwili na rynkach, gdzie to złoto nam się cofnęło po tej spajku.
BOGUSZ JULIAN KASOWSKI, autor Surowce Info, Mateusz Dąsal, Finax Polska. Panowie, bardzo wam dziękuję za komentarz w środowy poranek.